Wiesz co, jest taka sprawa. Wszystkie ludzie, co znają mnie, a to wiedzą, jak ja jestem. A to jak tam? Dzisiaj. Wiesz co, ja mógł coś powiedzieć Jaśkowi, no nigdy nie powiedziałem Jaśkowi. Nie pamiętam, bo nie tak dawno, no było dawno i no dla mnie nie było tak dawno. Przyszedłem jeden dzień do chałupy na obiad. Mama miała obiad gotowy. Siedłem na obiad, zacząłem jeść. Ja powiedział, wiesz co, mam, zapomniałem ciebie coś powiedzieć. Jasiek żeni się. I ona powiedziała, który Jasiek? Bąk? Nie, on nigdy nie będzie żenił się. Król żeni się. I on mówi, tak? Jasiek żeni się? Ja powiedział, no tak, żeni się. On ma taką bardzo fajną, zgrabną dziewczynę. I później ja już wiedziałem, całą noc wymyślałem to. Było może tak 5 minut temu, mama mówiła, my jedli obiad, patrzyłem na to mojego taty, był na lewą stronę, mój brat na prawą stronę. I mama mówiła, no wiesz co, Bogdan, no szlag trafi, no kurwa, kiedy ty będziesz żenił się, no wstydź się. Wszystkie kurwa twoje kolegi żenią się, a ty co, będziesz kurwa ujek. No mam, jeszcze nie jest tak źle. Ona mówi, jak nie jest źle? Wszystkie twoje kolegi żenią się. Twoje kolegi co już za chwilę będą mieć już dzieci, a ty kurwa łazisz na baczarkę i that's it. Kiedy będziesz żenił się? Później my zaczęli jeść, wiesz, i później ona mówi, wiesz co, Bogdan, ino muszę ciebie spytać. No kurwa, lubisz nawet dziewczynę? Ja mówię, ma, ja mam dziewczynę teraz, my razem chodzimy. I ona mówi, wiesz co, Bogdan, ja już muszę już ciebie coś spytać, bo Jasiek żeni się, wszystkie twoje kolegi żenią się i no powiedz mi. Ona mnie spytała to, co wszystkie polskie mamy chcą wiedzieć. No Bogdan, kurwa już przestanie to. Już kiedy to już przestanie? Baczarkę, łazić na wakacje. Ja już nigdy nie doczekam. I wiesz co? Nikt nie będzie twój druzba, ino ten bąk. Bo ja wiem, on nie będzie żenił się, on ino będzie twój druzba. <laughs> A to później ja myślałem, wiesz co, dla Jaśka bardzo dobrze jest, bo on bardzo fajną dziewczynę znalazł, jest zgrabno, udało się. I no później ja myślałem, dla mnie udało się, bo ja dzisiaj myślałem w kościele. Ja chyba byłem już może 100 razy do Dom Góralski Jaśkiem, może 500 razy na dyskotekę do kolegi pić wódkę. Nawet pamiętam, może było tak 10 razy, co ja jeździłem samochodem, bo Jasiek za dużo wytrąbił.
I później jŏ dzisiej myślōm, ino rŏz bym jego, no, piersi druzba. A to jŏ by ino chcioł pozdrowić Laura i Jaśka, ino wiysz co, niy mōm nic na picie. <laughs> Ô, czekej, cosik mōm. A to na zdrowie. Przepraszam, niy mōm wōdki, ino mōm champagne. A to na zdrowie.